Cześć, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Angelika Zielińska i jestem osobistą stylistką, trenerem wizerunku oraz coachem. A to jest kanał, dzięki któremu dowiesz się, jak mądrze skompletować swoją garderobę oraz poznasz, jak budować swój styl, wizerunek, a także pewność siebie i poczucie samoakceptacji, aby wyglądać i czuć się jak najlepsza wersja siebie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam Cię do zrobienia tego właśnie teraz, aby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które się tutaj pojawiają. Pewnie nieraz zdarzyło Ci się słyszeć takie powiedzenie: jak Cię widzą, tak Cię piszą. I jak się okazuje, jest w nim sporo prawdy. Dlatego też właśnie w dzisiejszym odcinku opowiem Ci, dlaczego nasz wizerunek jest ważny i dlaczego warto świadomie go kreować. Zapraszam! Nasz wizerunek zewnętrzny, a konkretniej nasz wygląd, bo na tym się dzisiaj głównie skupię, jest podstawowym elementem pierwszego wrażenia. Jak być może słyszałaś, to pierwsze wrażenie wywołujemy w ciągu pierwszych około kilku, kilkunastu sekund. Z reguły jest około 7 do około 11 sekund, kiedy widzimy kogoś po raz pierwszy. I tak naprawdę w tym czasie, jak pewnie zauważasz, nie jesteśmy w stanie zbyt wiele powiedzieć o sobie, wyrazić swojego zdania, poglądów. Tutaj główne znaczenie ma to, co jest widzialne, czyli nasz wygląd. To też jaka jest nasza mowa ciała, o tym też kiedyś nagram odcinek, natomiast właśnie ten wygląd zewnętrzny, nasz ubiór, nasza fryzura czy też makijaż wpływają głównie na to, jakie pierwsze wrażenie wywołujemy. Pierwsze wrażenie możemy wywołać tylko raz i zdarza się później, że możemy je jakoś zmienić, ale jest to bardzo ciężkie, więc warto skupić się już na tym, że w szczególności kiedy zależy nam na tym, żeby dobrze wypaść od samego początku, zwrócić uwagę na odpowiednie dostosowanie naszego stroju, naszego wyglądu do danej sytuacji. Nasz wizerunek, nasz wygląd jest także wyrazem szacunku dla drugiej osoby. To, czy nasz strój jest dostosowany do okazji, czy jest schludny, pokazuje, że my właśnie przed jakimś wyjściem poświęciliśmy chwilę czasu, żeby ubrać się odpowiednio i ubrać się spójnie i poprzez to właśnie okazujemy szacunek tej drugiej osobie. Nasz strój, nasz wygląd jest także naszą wizytówką. Jak wspomniałam na początku, jest takie powiedzenie: jak Cię widzą, tak Cię piszą. Niektórzy mówią też, jak Cię widzą, tak Ci płacą. I jest w tym sporo prawdy, bo często zdarza się nawet tak, że kiedy chcemy awansować, powinniśmy się na początku zastanowić, jak osoba na danym stanowisku powinna wyglądać, jakie stroje powinna nosić, jaki powinien być jej generalny wizerunek, aby być osobą reprezentatywną. Często zdarza się właśnie, że przełożeni czy rekruterzy, zanim podejmą to zdanie, czy dana osoba będzie awansować, czy też nie, biorą czynnik właśnie ten wizerunkowy pod uwagę i to, czy dana osoba będzie dobrze reprezentować dane stanowisko. Nasz strój i wygląd są także elementem naszego samopoczucia.
Być może zdarzyło Ci się kiedyś tak, że wstałaś lewą nogą i stwierdziłaś, że to będzie w ogóle nieudany dzień, że chcesz się schować w swoich ubraniach, żeby nikt Ci nie przeszkadzał i wtedy zakładałaś ciemne ubrania, jakieś duże, takie luźne formy, które to właśnie spowodowały, że mogłaś się w nich schować. A tutaj polecam Ci właśnie oszukać w takiej sytuacji troszeczkę mózg i założyć jakieś ubrania, w których czujesz się super, świetnie, w jakichś energetycznych kolorach, które dodają Ci pewności siebie. O kolorach mówiłam w odcinku jednym z początkowych, także zapraszam Cię też do jego obejrzenia, jeżeli jeszcze go nie widziałaś. I właśnie w tej sytuacji, kiedy Ty założysz te ubrania, w których czujesz się świetnie, oszukasz swój mózg i automatycznie Twoje samopoczucie ulegnie zmianie i będzie dużo lepsze. Nasz wizerunek jest także uwiarygodnieniem firmy, w której my pracujemy. Musimy pamiętać, że to, jak my wyglądamy, jak my się prezentujemy, świadczy nie tylko o nas samych, świadczy także o naszej firmie. Pokazuje, jaka w tym miejscu panuje kultura, pokazuje to, jakie ta firma być może ma wartości, bo klienci, jacyś potencjalni nawet klienci, mogą na podstawie tych czynników też wyciągać konkretne wnioski. Idąc dalej, nasz wizerunek wpływa także na budowanie naszej osobistej marki. Chcąc nie chcąc, każdy z nas taką markę buduje. Co więcej, nasz strój ma wpływ na to, czy zaufanie do naszej osoby będzie wysokie, czy też niskie, w zależności na przykład od wykonywanego zawodu. I tutaj przykład. W sytuacji, gdy idziemy sobie do lekarza i będzie jeden lekarz, który jest ubrany właśnie w ten taki fartuch lekarski, czyli atrybuty lekarskie ma na sobie. Natomiast drugi lekarz przyjdzie może sobie w dresie, w jakiejś potarganej bluzie. I tutaj do kogo będziecie mieć większe zaufanie? No oczywiście prawdopodobnie będzie to osoba, która ma ten fartuch lekarski i będzie ona miała większy autorytet w Waszych oczach i będziecie bardziej w stanie jej zaufać. Inna sytuacja może być na przykład jakiś bankowiec, tak? I przychodzimy sobie do jakiegoś oddziału banku, mamy jedną osobę, która jest ubrana w garnitur albo nawet samą koszulę, a druga osoba ma ten dres czy jakieś potargane rzeczy albo poplamione. I tutaj znowu podobna sytuacja. Prawdopodobnie większym zaufaniem obdarzycie tę osobę, która jednak ma strój, który wpływa na to, że wzrasta poziom zaufania do niej i wzrasta jej autorytet. Jak więc widzisz, nasz wizerunek ma bardzo duże znaczenie, dlatego warto świadomie go kreować. Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Jeżeli Ci się podobało, to daj łapkę w górę i zapraszam Cię oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Cię serdecznie.